224 metry Wasiliew drugi, 212 Kenneth Gangnes trzeci. Anders Fannemel. Drugi wynik w historii lotów narciarskich tu na tej skoczni, a jak będzie teraz? Ładnie szybuje i daleko, brawa dla Fannemela, piękny skok! No gdzieś tam w granicach 240 metrów wylądowany. Brawa dla Norwega, 23-letni zawodnik zbliżył się tutaj do rekordu świata, 246 metrów, tylko pół metra zabrakło do osiągnięcia jego rodaka Johana Remena Evensena sprzed 4 lat. Nowy rekord życiowy, drugi wynik w historii narciarskich skoków. Anders Fannemel, fantastyczny skok na odległość 246 metrów. No ale popatrzmy, wszyscy mieli wiatr w plecy, on miał wiatr lekko sprzyjający, będzie miał odjęte 1,3 punktu, ten wiatr był minimalny. Ale Andreas Steck, no sam jakby nie wierzy w to, co zrobił przed chwilą jego podopieczny. Andreas Stjernen także zaskoczony, no ale cieszy się ze świetnego skoku swojego kolegi z reprezentacji. Anders Fannemel w tygodniu rozegrano Mistrzostwa Norwegii, był drugi, przegrał z Andersem Jakobsenem na Holmenkollen. Oczywiście.